W tym roku zapisane w budżecie miasta na rozpoczęcie prac związanych z projektowaniem i przygotowaniem całej dokumentacji przebudowy tego stadionu, na którym teraz jesteśmy, oznacza tylko jedną rzecz i to tutaj nie ma żadnej wątpliwości. Ta przebudowa nastąpi. Jeżeli miasto wydaje środki na dokumentację, to znaczy, że zdecydowało o realizacji inwestycji. I to będzie pełne projektowanie i ta przebudowa w ciągu najbliższych lat nastąpi i będzie robiona najprawdopodobniej tak byśmy chcieli etapowo, tak żeby nie zakłócić ani możliwości rozgrywania meczów, ani Grand Prix. I, i nastąpi. Tutaj nie ma żadnego odwrotu od tego, tak? Żeby, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości, które się pojawiają. Nie ma. Pierwszy etap każdej inwestycji to jest projektowanie. On zakończy się w tym roku. Od przyszłego roku rozpoczynamy przebudowę obiektu. Oczywiście kontynuując kosmetyczne prace cały czas, bo one będą dalej, jeżeli będzie taka potrzeba, robione teraz. To jest jedna informacja. Druga, którą mogę tylko ja przekazać, jest taka, że jeszcze przed końcem roku dopiliśmy szczegóły umowy z Emilem Sajfutdinowem. Ona jest właściwie przygotowana do podpisania. Czeka nas jeszcze spotkanie z Andreasem Jonssonem. Kiedy dopniemy tą drugą rzecz, poinformujemy Państwa, w jaki sposób miasto Bydgoszcz będzie wykorzystywało wizerunek obydwu żużlowców do promocji swojej, ale także do promocji meczów drużyny Polonii i budowania dobrej atmosfery wokół tej drużyny i tego stadionu, bo jak wszyscy wiemy, chcemy, żeby na te mecze przychodziło jeszcze więcej ludzi, żeby podnieść frekwencję i, i w tych działaniach, poza tymi, które podejmą panowie tutaj w klubie, miasto Bydgoszcz będzie klub wspierać.
Do modernizacji, jeszcze prześledziłem komentarze jakby niektórych z Państwa dotyczące modernizacji. Procedura przetargu, wyłonienia firmy, projektu, projektu budowlanego jest czasochłonną procedurą. Jeżeli Państwo przeanalizujecie to terminowo, to praktycznie możliwości rozpoczęcia inwestycji po procedurach przetargowo-projektowych są bardzo niewielkie albo dotyczą de facto końca prawie roku, no bo nie ma szans żadnych, żeby w maju wejść, zakończyć procedury przetargowe, wejść na budowę, a gdyby nawet było, to nikt w czerwcu nie będzie, e, mówiąc krótko, rozwalał stadionu w połowie e, sezonu.
To chyba u nas tak rejestr wygląda, nie? To chyba u nas tak.
Więc ponieważ ja spotkałem się z, gdzieś tam z komentarzami, że tu ktoś obiecał i znowu nie będzie przebudowy, i znowu nie będzie, i znowu było obiecane. Nieprawda. Pieniądze, budżet miasta na dwa tysiące dziesiąty rok i plan inwestycyjny do budżetu jest dokumentem jawnym. Jeżeli ktoś uważa, że mijamy się z prawdą, to proszę wziąć budżet. W budżecie, w planie inwestycyjnym zapisane są środki na modernizację. Na pierwszy etap modernizacji, na prace budowlane czterdzieści milionów kolejne i to nie są żadne wirtualne pieniądze, ani żadne deklaracje, ani obietnica ustna. Te pieniądze są wpisane do budżetu miasta, a budżet miasta nie jest żadnym wirtualnym dokumentem.